Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Czemu narcyz chce cię upokorzyć? Czemu narcyz chce cię zawstydzić? Chce, żebyś poczuł się głupio. Chce obedrzeć cię z godności, z dumy. Czemu chce, żebyś poczuł się dziwnie? Czemu chce, żebyś poczuł się źle? Czemu narcyz tak bardzo chce ci skomplikować, utrudnić i obrzydzić życie? Czemu chce spowodować problemy finansowe? Czemu chce cię zdewaluować, patrzeć na ciebie jak na kogoś gorszego, jak na kogoś na niższym poziomie? Czemu chce, by tak też patrzyli na ciebie inni? Narcyz cieszy się, gdy ciebie poniża, gdy cię upokarza, jest sadystą. To dla niego wielka przyjemność, to dla niego satysfakcja. Wszyscy zasługujemy na miłość, na szacunek, lecz narcyz musi myśleć, że na to nie zasługujesz. Musi uważać, że nie zasługujesz na szacunek. Narcyz patrzy na to tak, że zasługujesz, by być poniżanym. Narcyz patrzy na to tak, że zasługujesz na złe traktowanie. Wszyscy popełniamy błędy. Wszyscy robimy rzeczy, z których nie jesteśmy dumni i to jest w porządku. To pomaga nam się rozwijać. Pomaga nam się nauczyć więcej o sobie. To pomaga stać się lepszym człowiekiem, lepszą wersją samego siebie. Wszyscy możemy pomyśleć o czymś takim, co zrobiliśmy, o czymś takim, czego się wstydzimy lub czujemy się winni.
Czujemy się z tym źle. Wszyscy możemy pomyśleć o czymś takim, czego żałujemy. Popełniamy błędy, a następnie uświadamiamy sobie, co źle zrobiliśmy. Uczymy się na błędach i idziemy naprzód. Staramy się ich nie powtarzać. Możesz wybaczyć samemu sobie. Inni ludzie mogą ci wybaczyć, a następnie możesz wyciągnąć wnioski i ruszyć do przodu. Twój wstyd, twoje poczucie winy są dla narcyza bardzo ważne. Narcyz kataloguje ludzi, segreguje ludzi według ich wartości, według statusu, stanowiska, według poziomu ich władzy. Kiedy narcyz zrobi coś źle, to nie chce się do tego przyznać. Nie chce się z tego niczego nauczyć. Nie chce wyciągnąć wniosków. Narcyz widzi to tak, że jeśli robi coś źle, to wtedy poczuje wstyd, upokorzenie, niepokój. To może nawet narazić jego wizerunek, jego reputację. Dlatego narcyz stara się to obejść. Zwykle udaje mu się to, gdy znajduje ludzi, których może sprowadzić do niższego poziomu niż ten, na którym sam się znajduje. Ludzi, których może dewaluować, których może degradować. Narcyz chce, żebyś czuł się źle, żebyś czuł się tak, jakbyś był na dnie, jakbyś się stoczył, sięgnął dna i nie mógł się odbić. Wtedy narcyz może się wywyższyć twoim kosztem. Może się poczuć lepiej dzięki tobie. W głębi narcyz czuje się nieistotny, czuje się bezwartościowy, czuje się nieodpowiedni. Podczas gdy wiele osób narcystycznych może nie zdawać sobie sprawy z tego, dlaczego tak postępują, czemu robią to, co robią. To właśnie dlatego tak robią, dlatego tak postępują. Narcyz jest bardzo słaby, niepewny siebie. Ciężko mu wybierać między przeciwstawnymi uczuciami i poglądami.
Bardzo się obawia. Obawia się, że zdarzy się coś nieprzewidywalnego, coś nie po jego myśli, coś niekorzystnego. Dlatego narcyz chce przejąć inicjatywę. Chce decydować o tym, co powinno się stać, co powinno być zrobione. Dlatego narcyz chce być na pozycji autorytetu. Chce mieć władzę i kontrolę. Konstrukcja narcyza opiera się na wstydzie. Robi wszystko, co może, by uniknąć wstydu, by się go wyzbyć. Robi wszystko, co może, by jego pozycja społeczna, jego status, wizerunek, reputacja były jak najlepsze, były niezachwiane. Dlatego narcyz często polepszy swoją pozycję, swoją sytuację, ale odbędzie się to twoim kosztem. On zyska, a ty stracisz. Upokorzy cię, będzie cię obrzucał błotem, będzie cię oczerniał. Będzie mówił o tobie jak najgorsze rzeczy za plecami, tak, by zniszczyć twoją reputację, by zniszczyć twoją godność, twoją dumę. Narcyz usiłuje odebrać ci szacunek do samego siebie. Chce, żebyś się znienawidził, chce zniszczyć twoje poczucie własnej wartości i pewności siebie. Chce odebrać ci możliwości wpływu, władzy i kontroli, możliwości decydowania. Jeśli byłeś z narcyzem wystarczająco długo, to doświadczyłeś wielu sytuacji, w których usiłował cię zawstydzić. Narcyz musi ściągać innych na dno. Musi wywyższać się twoim kosztem. Często zrobi tak również publicznie. Użyje cię jako przykładu złego zachowania. Zrobi z ciebie ostrzeżenie dla innych, jak nie powinni postępować. Narcyz chce, żeby inni ludzie znali twoje wady, twoje problemy, twoje sekrety. Niezależnie od tego, czy są one prawdziwe, czy urojone, wykreowane tylko na potrzeby narcyza.
To wszystko jest częścią procesu upokorzenia cię, poniżenia. Narcyz chce publicznie ujawnić twoje bolesne doświadczenia, twoje upokorzenie, twoje nieprawidłowe lub głupie zachowanie. Narcyz zdominuje cię poprzez upokorzenie, tak by przejąć nad tobą władzę i kontrolę. Może być wrogi, może brakować mu manier, może być niemiły. Może zaskakiwać impulsywnością, gwałtownością. Nie będzie cię szanować. Będzie traktować cię z góry, z pogardą, jako kogoś bezwartościowego. Narcyz będzie się na ciebie patrzeć złowrogo, nienawistnie. Będzie ignorować twoje uczucia i potrzeby, tak jakbyś nie zasługiwał na jego uwagę, jakbyś nie zasługiwał na uwzględnienie. Narcyz może się zachowywać tak, jakbyś wcale nie istniał. Nie będzie ci pomagał, nie będzie cię wspierał, nie będzie dostępny. Może z tobą wcale nie rozmawiać. Może krytykować cię pod każdym względem, czy to będą twoje zainteresowania, twój charakter, czy twoja praca. Narcyz będzie pomagał innym osobom, ale nie tobie. Będzie pomagał innym twoim kosztem. Będzie uparcie cię ignorować, unikać, odrzucać, także publicznie. Narcyz nie będzie chciał, żeby inni myśleli o tobie dobrze. Ale jeśli go zapytasz, to nie przyzna się, że chciał cię poniżyć. Narcyz nie przyzna się, że chciał ci zaszkodzić. Narcyz powie, że sprowadziłeś to sam na siebie. Wyzbędzie się jakiejkolwiek odpowiedzialności. Narcyz chce przerzucić to wszystko na ciebie. Chce z ciebie zrobić problem. Musi pokazywać, że jest lepszy, że jest wyżej. Musi traktować z pogardą tych, których uważa za gorszych. Narcyz może być nadzwyczaj dumny i nieprzyjacielski. Może być to dla wielu nielogiczne, niezrozumiałe i nieuzasadnione. Narcyz musi się tak zachowywać, ponieważ brakuje mu siły. Czuje się przytłoczony życiem. Czuje się nieodpowiedni.
Kiedy narcyz chce cię upokorzyć, to jest to przemoc. Chce, żebyś przeżył traumę. Nie tylko raz, ale wiele razy. Jest w pełni świadomy tego, co robi. Narcyz robi tak, by ściągnąć cię na dno, by cię tam zatrzymać, byś był na jeszcze niższym poziomie niż on jest. To pozwala mu utrzymać władzę i kontrolę. Wtedy może na ciebie wpływać. Może wpływać na twoje zachowanie oraz na przebieg i rozwój wydarzeń. Kiedy narcyz chce cię poniżyć, to usiłuje odizolować cię od społeczeństwa. Chce cię wykluczyć spośród grupy ludzi. Narcyz chce, żebyś był sam, osamotniony, z dala od innych. Narcyz chce być jedyną osobą, która może na ciebie wpływać, tak by mieć nad tobą większą kontrolę, tak by móc wywyższać się twoim kosztem, by mógł zrekompensować sobie to, że czuje się nieodpowiedni. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.